Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus postanowił udać się do Galilei i spotkał Filipa. Jezus powiedział do niego: pójdź za mną. Filip zaś pochodził z Betsaidy, z miasta Andrzeja i Piotra. Filip spotkał Natanaela i powiedział do niego: znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Rzekł do niego Natanael: czy może być co dobrego z Nazaretu? Odpowiedział mu Filip: chodź i zobacz. Jezus ujrzał, jak Natanael podchodzi do niego i powiedział o nim: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod figowcem. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod figowcem? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących nad Syna Człowieczego. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, zmierzamy do bardzo ważnej uroczystości, jakim jest dzień jutrzejszy, objawienie Pańskie, kiedy to właśnie Jezus objawi się całemu światu. Objawi się światu, który jeszcze go nie zna. Objawi się jako żyjące Słowo, Słowo, które zamieszkało pośród ludzi. I myślę, że każdy z nas jest zaproszony przede wszystkim do tego, aby być tym świadkiem spotkania z Jezusem i głosić Jezusa. Jezus w dzisiejszej Ewangelii również zaprasza do budowania Kościoła, apostołów. Wczorajsza Ewangelia również też mówiła o tym, że o powołaniu pierwszych apostołów. Dzisiaj czytamy, można powiedzieć, jakby dalej kontynuację tego fragmentu Ewangelii Jana, pierwszego rozdziału. I widzimy Jezusa, który zaprasza do tej jakże bliskiej relacji.
Ale też widzimy świadectwo uczniów, którzy mówią do innych uczniów: chodź i zobacz, bo znaleźliśmy Mesjasza. Zobaczcie, że również podczas narodzenia Jezusa, kiedy anioł przychodzi do pastuszków, mówi do nich: pójdźcie do Betlejem, a zobaczycie dziecię leżące w żłobie. Jak bardzo ważne jest to, żeby człowiek umiał słuchać. Umiał słuchać Słowo Boże. Słuchamy to Słowo Boże już po raz kolejny w naszym życiu. Bo Słowo pozwala nam przede wszystkim inaczej patrzeć na świat. Kiedy widzimy cuda, które dokonuje Jezus, kiedy uzdrawia niewidomych, to właśnie poprzez Słowo, kiedy woła po imieniu, kiedy stawia tych niewidomych blisko siebie. Można powiedzieć, ktoś może zapytać, no jak to, Panie Jezu, Ty wołasz tego niewidomego, przecież on się przewróci. Ale właśnie, to jest ta niesamowitość Jezusa, który pragnie, abyśmy chodzili właśnie w światłości, w światłości życia. Dzisiaj Jezus mówi do Natanaela, zobaczysz jeszcze więcej niż to. Natanael daje świadectwo. Widzi, że również widzi przed sobą słowo, które stało się ciałem, które zamieszkało pośród ludzi. To słowo, które było zapowiadane przez proroków. A Jezus, widząc również i słysząc to, co mówi Natanael, mówi do niego: zobaczysz jeszcze więcej. I tak to oto, moi drodzy, zaczyna się budowanie tej wspólnoty uczniów, wspólnoty Kościoła. Tak jak my również tą wspólnotę budujemy. Na tych porannych Eucharystiach i nie tylko. Gdzie razem idziemy, by słuchać tego samego słowa. To słowo przyjmować do naszych historii życia, różnych historii. Może też historii, które zostały dotknięte jakimiś słabościami w ostatnich chwilach. Przychodzimy, żeby razem się wspierać. A Jezus pragnie każdemu z nas powiedzieć dzisiaj: wiesz, zobaczysz jeszcze więcej niż to. Teraz uczestniczymy w Eucharystii, aby móc mieć to świadectwo i ten udział w tym cudzie nad cudami. A później w przyszłości właśnie będziemy mieć dzięki łaskawości Boga, dzięki Jego miłosierdziu, tą możliwość, aby uczestniczyć w tej światłości.
I może trzeba, żebyśmy zadali sobie pytanie, czy właśnie chcemy dzisiaj usłyszeć Jezusa, który nas zaprasza, który zna nas po imieniu, który wie, że jest w nas tak dużo dobra, że to dobro możemy wykorzystać. Życzę Wam tego, drodzy bracia i drogie siostry, abyśmy dzisiaj zobaczyli ten cud, który staje się cudem pośród nas. Ale życzę Wam, żebyśmy też dzisiaj stali się tymi, którzy w nas zobaczą, że dokonują się rzeczy niezwykłe, że jest w nas światłość. Światłość Bożego pokoju, miłości, jedności, otwartości na potrzeby drugiego człowieka.